Bardzo lubię rozwijać się. I to jest cecha, którą mamy z Colliers, taką samą. Firma jest bardzo nastawiona na rozwój. Ja się w to wpisuję również. Cześć, na imię mam Agnieszka. W Colliers pełnię rolę menadżera w obszarze kadr i płac. Troszczę się o jakość procesów kadrowo-płacowych. Dla mnie te jedenaście lat to jest okres super niezwykłych zmian w firmie. Jestem ich świadkiem, ale też uczestnikiem. Pewne rzeczy w Colliers są stałe, nie zmieniają się. Jest to ogromny szacunek do pracowników, otwartość, wsłuchiwanie się w ich opinie, uwzględnianie tych opinii, takie nastawienie na rozwój, na to, żeby szukać w pracownikach ich mocnych stron i wykorzystywać te mocne strony tak, aby w taki naturalny sposób osiągać dobre rezultaty w pracy. Z wykształcenia jestem psychologiem, a więc taka po prostu ciekawość ludzi. Lubię jednocześnie kontakt i lubię y, taką działkę, gdzie jestem z jakąś problematyką sam na sam. Na tym moim stanowisku pracy bardzo fajnie łączę. Przychodzę do pracy i oczywiście mam ustalony plan na ten dzień. Natomiast tak po pierwszej godzinie w pracy okazuje się, że z tego ustalonego planu to dwadzieścia pozostaje bez zmian, a reszta jest czymś, z czym muszę się po prostu rozprawić tu i teraz. Praca w H R-ze pomaga mi w codziennym życiu, ponieważ mamy mnóstwo okazji do spotkania różnych ludzi w pracy, poznania różnych potrzeb ludzi, ich różne takie spojrzenie na świat i mój horyzont po prostu również się, staje się taki szerszy. Dziś przyniosłam książkę ze sobą, ponieważ bardzo lubię czytać, lubię rozszerzać swoją wiedzę. I mam też takie wrażenie, że z różnych dziedzin wiedza, którą czerpię też z książek, przydaje mi się w obszarze kadr i płac. Najważniejszą rolą w moim życiu to jest rola, to jestem ja, po prostu Agnieszka. Jestem mamą czwórki dzieci, mamy również psa. Firma Colliers bardzo pomaga nam, pracownikom, w godzeniu ról rodzica i pracownika. Bycie mamą i bycie jednocześnie menadżerem to są obszary, które wzajemnie się wspierają. Jednym z takich bardzo ciekawych benefitów, z którego my rodzice korzystamy, to są sześć dni wolnych w roku, które możemy wykorzystać z okazji, różnych okazji związanych z dziećmi. My bardzo elastycznie podchodzimy do potrzeb mam. Marzy mi się większa ilość słonecznych dni, dłuższe lato, czystsze powietrze, no i marzy mi się, żeby, żebyśmy my ludzie szanowali naszą planetę, to nasze naturalne środowisko. To jest mój debiut i myślę, że się na tym zakończę.